Andzelika Jarosławska, witam i zapraszam na najnowsze informacje o pogodzie. Jak to zwykle bywa, temperatury wyczekiwane w weekend pojawiły się na naszych termometrach dopiero w poniedziałek. I choć nasz region nadal znajduje się w zasięgu chłodnego powietrza, to będzie zdecydowanie bardziej słonecznie, a więc temperatura wzrośnie. Przed nami pogodna noc bez opadów deszczu, na termometrach od trzech stopni na południu do ośmiu dziewięciu na północy regionu. Jutro w pierwszej części dnia w całej Małopolsce słonecznie i bez opadów, ale już po obiedzie, jak widzą Państwo na mapie, w południowym pasie województwa pojawią się przelotne opady deszczu, a gdzieniegdzie również krótkotrwałe burze. Będzie za to dość ciepło, od siedemnastu do maksymalnie dwudziestu trzech stopni. Na Podhalu dzień zacznie się pogodnie, z dużą dawką słońca, ale już po południu dużo więcej chmur, a także przelotne opady deszczu i grzmoty. Na termometrach od siedemnastu do osiemnastu stopni. Ciśnienie będzie się wahać, w południe wyniesie dziewięćset osiemdziesiąt jeden hektopaskali. Choć wielkimi krokami zbliżamy się do astronomicznego lata, to kolejne dni raczej nie dadzą nam tego specjalnie odczuć. Pogoda i temperatura nie zmienią się za bardzo. Na termometrach od dwudziestu jeden do dwudziestu trzech stopni. Dziękuję za uwagę. Miłego wieczoru.